Manchester City mistrzem Anglii? Spokojnie, sezon jeszcze trwa, ale jedno jest pewne. Piłkarki City wjechały na autostradę, a reszta ligi będzie miała ogromny problem, żeby je dogonić. Cześć, tu Weronika Możejko i to jest miejsce, w którym bije serce kobiecej piłki. Lecimy do Anglii, bo zaraz zaczyna się druga część sezonu i pytanie brzmi, czy wreszcie zobaczymy zmianę na tronie? Przypomnę tylko, że 6 ostatnich mistrzostw zgarnęła Chelsea. Problem w tym, że The Blues zgubiły skuteczność, a Manchester City idealnie to wykorzystał i prowadzi w tabeli z sześciopunktową przewagą. Chelsea nieraz wychodziła z naprawdę dużych tarapatów, ale przy tak rozpędzonym City coraz głośniej możemy mówić o realnej zmianie mistrza. A kto za nimi? A o podium walczą Arsenal i Manchester United. A do tej gry niespodziewanie dołączył Tottenham. Dobrze trafione zimowe transfery mogą tu jeszcze sporo namieszać, a miejsca w Lidze Mistrzyń są tylko 3. Kto obejdzie się smakiem? Jedno jest pewne. Emocji w Women's Super League nie zabraknie do samego końca. Zaglądamy na dół tabeli i tu sytuacja robi się naprawdę nerwowa. West Ham i Liverpool mają ogromne problemy, a trudno wyobrazić sobie elitę bez tych klubów. Punkty są im potrzebne natychmiast. To też ostatni sezon z 12 zespołami w lidze. Od przyszłego roku WSL powiększa się do 14 drużyn, co trochę zmienia zasady walki o utrzymanie. Ostatni zespół w tabeli jeszcze nie spadnie, ale czekają go baraże. A co na zapleczu? Najbliżej awansu jest Charlton, który wypracował już kilkupunktową przewagę. Tuż za nimi Birmingham, klub, który kiedyś walczył o Mistrzostwo Anglii i chce wrócić do elity. Miejsce barażowe zajmuje Bristol City, ale Newcastle depcze im po piętach. Wszystko rozstrzygnie się w pierwszy weekend maja, a w WSL 2 tygodnie później. Jak myślicie? Jak będzie wyglądało mistrzowskie podium na koniec sezonu? Kto straci puchary? A kto awansuje do elity? Dajcie znać w komentarzach.